Hej, siemanko, z tej strony xCzambax. Witajcie w trzecim odcinku z Plants vs Zombies. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chcesz mi zadać pytanie, pogadać czy pograć ze mną, zapraszam Cię na mojego Discorda Imperium xCzambaxa, do którego link znajdziesz w opisie. Czekaj, to jest trzeci czy czwarty? Nie wiem. Ale raczej czwarty, no tak. Ogólnie to już zaczynamy. Ale najpierw chciałbym Was prosić o zostawienie suba na kanale, bo wbijamy 1000 do końca roku, przeganiamy Zulianka oraz oczywiście łapki w górę pod filmem dla zasięgu. My oczywiście pogramy sobie pod roślinki, pod grzyby, jak zwykle. No i dobra. I dzisiaj nie ma żadnego konkretnego celu, oprócz tego, że chcę Wam pokazać, jak działa hypno shroom, którego zdobyliśmy już w ostatnim filmie, jeśli nie pamiętacie. A jak pamiętacie, to git. W każdym razie zdobyliśmy go w ostatnim filmie i chciałem Wam po prostu pokazać, jak on działa. Zarobiłem na hypno shrooma. Jest, widzicie, duży. Teraz zobaczcie. On tu sobie postoi. To jest typ jednorazowy, ale przy kontakcie się aktywuje. <clears throat> Czyli jest tylko raz. Bo jak jakiś zombiak w niego wejdzie na przykład, to wtedy on znika. I nie bójcie się, sam sobie poradzi. To, co teraz widzicie, to zombiak zahipnotyzowany. Chodzi z nim o to, że po prostu będzie gryzł zamiast naszych roślin inne zombie, bo mu się w główce poprzewracało. Kurczę, teraz by się przydało to. A teraz to jest recharge długi. Trochę mu zejdzie chyba z gryzieniem tego. Teraz by się przydał ten hypno shroom. Nie! A już bym prawie... Dobra, i tak bym nie uzbierał w sumie na niego. Dobra. Przejęcie sobie takiego futbolisty, bo to jest właśnie futbolista, który ma bardzo dużo życia. Naprawdę może pomagać. Dobra, puścimy sobie Gravebusterka, żeby zjadł nagrobek.
Nawet nam dropnął golden coina, fajnie. Mamy już 1200 monet, to jest bardzo dużo. Naprawdę to jest sporo monet. Jak będzie biegł ten futbolista, to sobie go przejmę hypnoshroomem. Dobra. A bo to już jest finał! Okej. Rozumiem. No nie, czemu on? Czemu on się złapał w to, a nie ten? Czy uda mi się to sklaczować bez użycia drugiej kosiarki? Oczywiście, że się uda. A to kolejny z rodziny grzybków. Scaredy Shroom. Działa jak peashooter, można powiedzieć, z tym, że jak zombie do niego podejdzie, to się go wystraszy. Więc jest naprawdę ciężki, można powiedzieć. Dobra. Bierzemy wszystkie te i cherry bombę, gdyby się robiło gorąco. I tak naprawdę gramy już prawie pod same grzyby. Tylko mamy dwa niegrzybkowe. Dwie niegrzybkowe jednostki. On też zadaje damage podobny do peashootera i jedynym minusem jest to, że właśnie się boi tych zombiaków. Ale to nie jest jakiś mocny minus w porównaniu do tego, że jest 4 razy tańszy niż zwykły peashooter.
Zaraz powinien się zacząć bać. O nie, to będzie najgorsze. Dobra, zdążył zanim ten. Zdążył go zniszczyć, zanim podszedł za blisko. Dobra. Trzeba ogarnąć ostatniego strzelającego oraz teraz pozbierać na więcej sunshroomów. No z pachołkowym sobie nie poradzą. Samemu, niestety. Ale nie potrafią sobie radzić z tak mocną jednostką. No są jak peashootery. Single peashooter też ledwo sobie z nimi radzi. Taki wiecie, taki klasyczny peashooter. Tak naprawdę w tej serii każdą roślinę, co do jednej i grzyba też, zdobywam razem z wami. Nie gram żadnych levelków sobie poza odcinkiem. Jak będziemy mieli jakieś minigierki, to wiadomo, że sobie czasem poza odcinkiem pogram. Natomiast przygodę, czyli Adventure Mode, ten co gramy przez wszystkie odcinki, teraz jest czwarty odcinek. Właśnie go oglądacie. Natomiast Adventure'a właśnie będziemy grali jedynie na filmach, żeby nie było, że ten, żeby po prostu pokazał wam, jak przejść te poziomy i w ogóle. Dobra, boję się, że za blisko podejdzie ten zombie, ale na szczęście go załatwili. Huge Wave, pierwszy z dwóch.
Gryźcie się. Tak losowo walłem tego hypnoshruma. Ej, on by dosłownie troszkę... O, widzicie? Tak się schowały przed tym zombiaczkiem. One właśnie w taki sposób się boją ich, że po prostu jak podejdzie za blisko, to po prostu przestają strzelać i się chowają. Po prostu boją się zombie. Dobra, jesteśmy w sumie dość blisko już końca tego poziomu i no i tą ochronę mamy też całkiem dobrze wykształconą. Jakby no, wykształconą, no ukształtowaną, tak powinienem powiedzieć. Nieważne. Puszczam jeszcze Gravebustery teraz. To będę głównie robił teraz. Bo tak będzie po prostu bezpieczniej, żeby na ostatniej fali było mniej zombiaków. Dodatkowo to jest też sposób na zarobek jednak. O, gold coin, super. Już mamy 1500. Ja mam nadzieję, że serio sklepik u szalonego Dave'a już odblokujemy za niedługo. Bo chciałbym jakoś spożytkować zarobione pieniążki. Teraz w sumie jedyne, co muszę robić przed ostateczną falą, to jest zjadanie tych nagrobków. Szczególnie, że to też daje zarobek. Dobra.
I oprócz tego, co teraz jest zjadane, został nam jeden nagrobek. Pytanie, czy zdążę go już tam zniszczyć? Chyba nie. Albo zdążę? Zdążyłem, dobrze. O, tu idzie ten kandydat na zostanie moim pomocnikiem. No, zawracaj i gryź się z zombiakami. No i git. Levelek kolejny ugrany. Myślę, że bardzo dobrze. Że bardzo fajnie wyszło. A to kolejny z rodziny grzybów. Ice Shroom. Teraz zagramy ostatni levelek już w tym filmie. Nie wierzę. Tancerka. Niby zwykły zombie, a jednak nie. Ponieważ to mój pierwszy poziom z nią, nie mamy o niej informacji, ale powiem wam tak naprawdę, jak ona jest. Ona tańczy i dzięki temu przyzywa sobie służących. Idzie! Ta menda idzie. Widzicie, jak ona działa? To jest hit po prostu. Ej, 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 roślinki, roślinki, nie obijcie jej za bardzo. Będzie moją służącą. O, nawet za to jest achievement. Patrzcie to. Nie no. Ciebie coś boli? Nie! Głupi pomocnicy tancerki. Niszczą moją niezawodną obronę. Jak widać, niezawodne obrony czasem zawodzą. Ale żeby Sunshruma... Trzeba nie mieć serca, żeby biednego Sunshrumika, który nic ci nie zrobił, niszczyć.
No nie, jeszcze ten! Dobra! No! Hypno shroom, jesteś daremny. Oficjalna informacja. Hypno shroom daremną jednostką. Przecież ja sobie nie poradzę! Przez tych głupich zombiaków. Strzelać, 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 jeszcze raz strzelać. Po prostu, ale mi poniszczyli moją obronę. Fajnie, że achievement się udał. Nie no. Te grzyby są serio jakieś chyba... Są daremne po prostu. Dobra, tutaj jest pograne i to muszę się z tym po prostu pogodzić. Natomiast dolne rzędy to jest nasz problem. Chociaż w sumie nie. To tancerka tak potrafi wkurzyć nieraz. A nie chwila, bo jeszcze ten dziad tu jest. Nie! Nie, bo oni to jeszcze ugrają. Dobrze. Nie, no ty jesteś chyba jakiś... Tancerka najgorszym zombie? Oficjalna informacja. Dobra. Ice Shroom. Pięknie. Trzeba to wykierować, ten level. Trzeba to wykierować. Nie ma opcji. Jest! Jeju, jakbym ja to przegrał. Oto kolejny grzyb. Doom Shroom. Niszczy ogromny obszar, ale zostawia po sobie krater, na którym przez dłuższy czas nie można stawiać roślin. No jak wiadomo, nie może być zbyt kolorowo, ale natomiast ten następny level to już zagramy sobie w następnym odcinku. Więc dzięki bardzo za oglądanie, ale ja już żegnam się z wami, mówił xCzambax, narka!